Cześć, witaj, z tej strony Lena Murawska, Czasobalans. Co mamy zrobione? Według czasobalansowej filozofii warto, zanim zacznie się kolejny etap, podsumować to, co już jest zrobione, żeby mieć w głowie, że idzie się do przodu, że stawia się kolejny krok. Książki wspierające naukę czytania, poznawanie świata, książki, które planuję sprzedać, książki, które jeszcze przede mną do przejrzenia i będę to robić wspólnie z Tobą, a tu już zapełnia się powoli opróżniony do końca w poprzednim odcinku regał, który będzie tymczasową biblioteczką. Ale dzisiaj sięgam po torbę, która posłuży za zgromadzenie rzeczy, które chciałabym, aby przejął na przechowanie mój ojciec. Dobra, ja po prostu wyjmę to, co tu jest. Zrobię 3 stosiki albo i więcej. Nie mam pojęcia tak naprawdę, nie pamiętam. Po prostu wrzucaliśmy, przenosząc się, wrzucaliśmy z półek, jak leci. Półki miałam też poukładane według pewnej filozofii, ale jakoś tak wyszło, że zależało na czasie nam. No i niestety, oho, będzie więcej stosików. No i niestety nie jest to najlepiej ułożony. Mogłoby być lepiej. W związku z tym wykorzystam jeszcze kanapę, znowu właściwie ławeczkę, która ma tymczasowo symbolizować fotel, który ma się pojawić. Postaram się to, chociaż jest tego dużo, podzielić na 3, 7 odcinków, na 7 części, 7 kupek, zwał tak zwał. Okej. Dobra, będę przeglądać. Może tu. Może tu. Tu. Jeszcze troszkę tu. I jeszcze troszkę tu. Dobrze. W ogóle te książki, które tutaj mam, w większości wybrałam się z nimi do biblioteki, mówiąc wprost, po kilku latach przerwy, przyzwyczajona do tego, że jeśli coś się bibliotece nie przyda, to trafia na regał sprzedażowy. No i tak myślałam, że zrobię porządek w domu.
W bibliotece stety niestety okazało się, że kierownictwo narzuciło przyjmowanie książek tylko pięcioletnich. A to są książki, no już powiedzmy starsze. Dlatego chcę je wysegregować, zobaczyć, co zostaje, z czym się mogę rozstać, a co po prostu idzie dalej. No i będę próbowała te książki sprzedać, oddać, zwał jak zwał. Dobra. Teraz tak. Tu sobie przygotuję na kolejny odcinek, a tym razem skupię się na pierwszym stosiku. Udręka i ekstaza. To jest książka mojej mamy w bardzo dobrym stanie. Ja jej nie czytam. To jest druga część, w związku z tym wędruje do sprzedaży. Proces w Norymberdze. O to muszę się zapytać męża, czy chce, żeby zostawić, czy nie. Więc odłożę na osobną kupkę. Serce w plecaku. Idzie na sprzedaż. Tak lub nie, ale nic mi ta książka, źle lub dobrze, ale nic mi ta książka nie mówi. Marysieńka Sobieska. To jest książka mojej mamy. Mama była zafascynowana tym tematem. Rzeczywiście jest on bardzo ciekawy. Możecie poszukać, jeśli nie czytacie, to możecie poszukać w internecie. I tutaj chcę zrobić pakiet. Ponieważ mam książkę, sięgnę z innej kupki, bo akurat jest na wierzchu, Jan Sobieski, Listy do Marysieńki. I to chcę sprzedać w pakiecie, żeby cała historia spojrzenia mogły się uzupełniać. Dobra. Dalej. Czterej pancerni i pies. Mój mąż jest wielkim wielbicielem tej historii, zatem trafi to na jego półkę. Eliza Orzeszkowa, Marta. Lektura. 73 rok. O, ślady przeszłości. Nie wiem, co się tu mogło wydarzyć. To jest książka starsza ode mnie, ale pójdzie na sprzedaż. Klara Jarunkowa, Jedynaczka, 68 rok. To zdaje się też jest książka mojej mamy.
Nic mnie z nią nie łączy. No i właśnie, to jest takie trudne, prawda? Jeśli nic nas nie łączy z jakąś publikacją i zostaje nam po rodzicach i teraz co z nią zrobić? Stanisław Wyspiański, Wesele. Przyznacie? Przyznasz, że bardzo nietypowa. Bardzo nietypowy stan książki. To jest rok 58, o ile dobrze widzę. Albo 53. Wesele Wyspiańskiego. Idzie na sprzedaż. Bardzo nietypowe. O, mamy, zobacz. Właśnie to, o czym mówiłam, żeby przeglądać książki. Legenda jednej weselnej nocy. Najdziwniejszy w tej całej historii jest fakt, iż nawet ludzie zawodowo parający się historią literatury, zarówno w swych książkach, jak i w innych formach publicznej wypowiedzi, twierdzą, że z opublikowaniem wszystkich materiałów należy jeszcze poczekać. Czyli będzie oryginalny wycinek dotyczący zapewne książki. Świetnie. Dodatkowy atut jak najbardziej na sprzedaż. Dalej. Łuna nad Karlinem. Coś mi to mówi, ale już widzę, że mam tutaj taką karteczkę, że planowałam to już wcześniej sprzedać. Dobrze. Wszystko o włosach. Maria Kędra. Też widzę taką karteczkę. Proszę bardzo. Myślę, że warto przed sprzedażą pokazać jeszcze. Może nagrać odcinek o tych książkach. Przemyślę. Jak najbardziej. Co tu mamy? Sławomir Mrożek, wybór dramatów i opowiadań. Widzę, że chciałam sprzedać, ale to jest jeszcze do przemyślenia, ponieważ widzę, że tutaj mamy odnotowane, że to jest czyjaś książka, więc należałoby raczej zwrócić Sławomira Mrożka, więc położę sobie tutaj na biurku. Melchior Wańkowicz, Ziele na kraterze i tu To jest książka mojej mamy w bardzo dobrym stanie. Myślę, że poza tym owinięta w folię, fajnie. Super by było mieć takie folie jeszcze, jak są te książki. Biblioteki mają takie folie. No tak, ale z Melchiorem Wańkowiczem, mimo że to jest znana publikacja i z tą książką też mnie nic nie łączy, w związku z tym idzie na sprzedaż. No i tak, pierwszy stosik z 7 został rozdysponowany. Podsumujmy. Doskonalenie czytania, sprzedaż, sprzedaż listy do Marysieńki Sobieskiej, proces w Norymberdze do przemyślenia dla męża. To na pewno trafia na półkę męża, a to idzie do oddania. Dobra, tyle ode mnie. 6 stosików zostaje. Biorę się za następny w kolejnym odcinku. Obserwuj Czasobalans. Zapraszam serdecznie. Do usłyszenia. Cześć!